Hej miśki, witam was w kolejnym odcinku Hotelu Paradise. Ostatnio zostaliśmy w suspensie, nie wiedzieliśmy, czy zostanie Marietta czy Lexy. Także e, czas najwyższy się przekonać, a ja widzę, że ubrudziłam w ogóle takie coś od mikrofonu chyba szminką albo podkładem. Źle masz ze mną, byczku, źle.
Czy w raju istnieją zmartwienia? Nie, z wyjątkiem jednego. Jak pozostać tu na dłużej? Nazywam się Klaudia Eldursi i witam w hotelu Paradise.
Ja zawsze mam takie wrażenie, że ta Klaudia Eldursi na początku to jest totalnie niepotrzebna, w sensie dokładnie to samo zdanie mógłby powiedzieć narrator. Po co ona tam w ogóle jest? W sensie ja nie mam nic do typiary, ale ona się przydaje tylko na tych rajskich rozdaniach, a tak to w sumie czemu ona niektóre informacje przekazuje, a niektóre dostają listem? Bardzo niekonsekwentny program.
Kolejny rajski poranek. Słońce, woda, szum palm w ogrodzie i oczywiście miłosne rozkminy. Chris, który pozostaje w parze z Lexy, coraz częściej zerka w stronę singielki Marietty. Dla Lexy to rajsko śmiertelne zagrożenie, dla Marietty szansa, by w raju pozostać. Oczywiście mieszkańcy hotelu podzieleni są w tej kwestii na dwa obozy.
Do rzeczy. Chris dał dupy, bo obiecał Mariecie, że ją wybierze.
Czy ty w poprzednim odcinku nie byłeś za Mariettą, a potem ja jakby znalazłam to jako detektyw pierwszej klasy, że, że on jednak przeciwko niej spiskował? Maciek, kim ty k***a jesteś w tym programie? O co ci chodzi?
To fajnie, ze mną nie mógł porozmawiać.
Czyli dobrze, kurde, wyczuwałaś.
Dobrze, wyczułam od początku.
No bo to wczuć od razu przecież.
Mhm. No to co on tak może? Przepraszam bardzo. Przecież na coś się umawialiśmy, tak?
Ale teraz Łukasz może Lexy uratować ciebie, nie wybierając mnie.
Nie, nie, ja to, ja to, ja to pier... Wiesz, to już mi się nie chce siedzieć w takiej konspirze.
My też mówiliśmy o długu, też mówiliśmy, że jeżeli wybrałby kogoś innego niż ciebie, to byłoby frajerskie tak naprawdę, tak?
To już bez przesady, no słuchaj, uratowałaś mu dupę dwa razy, tak?
No.
No. Popełniłam błąd taktyczny, wybierając Chrisa, a potem zrobiłam to po raz drugi. Więc do kogo mogę mieć pretensje, jak, jak nie do siebie?
Chcesz od chłopa wyciągnąć informację, przyprzyj go do ściany, taka prawda. I rada dla kobiet generalnie.
Źle to powiedziałam, że siłą trzeba będzie to wydobyć po
Siłą.
Tak, no to jest taka prawda.
prostu.
Otoczcie go, otoczcie go i rozpocznijcie bitkę. To na pewno pomoże mi nie zasnąć podczas oglądania kolejnego odcinka. Chyba musimy się zacząć znęcać nad innym programem, bo zaczyna mnie to bardzo nudzić. Ktoś ostatnio napisał mi komentarz, że tak patrząc na ten program, to on jest strasznie nudny. I guess what? On jest strasznie, strasznie, strasznie nudny. Jak ja go oglądam tutaj sama, to mam ochotę popełnić samo. Mam nadzieję, że chociaż trochę mój komentarz to wzbogaca i jakiś montaż, coś tam, że wy dajecie radę to oglądać. Ale piszcie w komentarzach propozycje, jaki inny program jest taki podły, co byśmy mogli pooglądać, bo ja <clears throat> muszę od tego chyba odpocząć.
Ja powiem mu, że słuchaj, miałeś mi powiedzieć, ale usłyszałam waszą rozmowę. Tyle.
Nikt nic nie usłyszałam waszą rozmowę.
Powiedz, że gryzie się Powiedz tak, gryzie mnie to już od paru godzin, od jakiegoś czasu, ale słyszałem tą rozmowę.
I będzie mu wtedy głupio. Że chciałam to usłyszeć.
Wszystko wszystkim, ale to naprawdę miłe, że chłopaki mają taką męską sztamę. Dzięki, Maciek.
Co tam, Chris? Przemyślałeś sobie?
Ja dopiero wstałem.
Aha, wczoraj dopiero szedłeś spać, dzisiaj dopiero wstałeś. Nie no, na poważnie się pytam.
No tak, no musimy porozmawiać niedługo, okej? Ja po kawę.
Yes, indeed.
Moomin will be able to tell us later, I suppose.
Yes, but anything could happen before then. Can we wait that long, Snufkin?
You're right.
Miałaś ochotę kogoś tutaj w ogóle przytulić? Nie?
Nie. Ale mam ochotę się z kimś pocałować.
No z kim?
Uuu, tego się nie spodziewałam.
Nie, to nie jest tak, że z kimś, że myślę o jednej osobie, wiesz, tylko po prostu y, lubię to robić i mam ochotę, po prostu brakuje mi takiego kontaktu, nie?
No ale nie ma tutaj osoby, z którą byś chciała?
Nie.
No właśnie.
To trochę dziwne, byczku. A to nie jest tak, że chcesz kogoś pocałować, bo podoba ci się ta osoba? Nie, chcesz się całować dla sam... Boże drogi, dlaczego my jesteśmy tutaj właśnie? Coś poszło w moim życiu nie tak, że jesteśmy już na ósmym odcinku tego gówna. Ja czuję, jak wyparowuje ze mnie ostatnie szczątki jakiejkolwiek inteligencji. Widzicie, nawet tego zdania nie potrafiłam złożyć idealnie.
Ale na przykład porównując Chrisa i Łukasza, no to z Łukaszem to w ogóle bym nie mogła, to w ogóle nie... A z Chrisem już troszeczkę mam inaczej, nie?
To może sobie dacie buziaka.
No może tak.
Mm, czyli nie jesteś zamknięta.
<laughs> Nie. Szczerze mówiąc nie.
Nie, no ja to jestem.
Myślę, że, że będzie mi się inaczej spało z Chrisem niż z Łukaszem. Zresztą w ogóle to jest dziwne, ponieważ ja z Chrisem my nie mieliśmy dobrych relacji, a naprawdę od jakichś trzech, czterech dni się fajnie dogadujemy i ja naprawdę chcę, chcę z nim rozmawiać.
Tylko dlatego, że powiedział, że cię uratuje, byczku. To jest naprawdę takie mm, wrachowaność ludzi at its best.
No fajne te kolonie. Oho, zdaje się, że facetka dyrektorka właśnie obmyśliła jakąś grę na turnusie.
O, Klaudia! Klaudia! Co tu robisz? Co, co masz zamiar zrobić dzisiaj? Nigdy się nie pojawiasz w ciągu dnia.
Każda z pary będzie miała zasłonięte oczy tą oto szarfą, żebyście absolutnie nic nie widzieli. Będziecie mieli naklejone na ciele literki. Mam tutaj profesjonalną asystentkę, która mi pomoże. I wzajemnie będziecie szukać tych literek na swoich ciałach.
Gdyby takie filmiki challenge typu kissing challenge, te gdzie oni, albo lick my something challenge, wzięły ślub z grami weselnymi.
Powstałoby to, co mamy tutaj.
Po czym każdą literkę, którą znajdziecie, musicie przykleić na tablicy. Razem musi być ich osiem. I szybciutko układacie słowo na tablicy. Przegrana para, niestety, ale zostanie rozbita.
Uuu! Wreszcie jakaś gra, która cokolwiek wnosi. Jak oni wcześniej mieli jakąś tam grę na samym początku, to ona była w sumie niepotrzebna do niczego i totalnie nic nie zmieniła. Dobrze, dobrze, choć niech się coś dzieje. Nie wiem, podpalcie to Bali.
I partnerkę w tej parze zastąpi nasza singielka.
Właściwie, gdyby Chris tak się lekko ociągał w tej grze, to sprawa załatwiłaby się sama. Tak jakby bez krzyku.
Słuchajcie, pamiętajcie, dotykamy się delikatnie.
Lexy, gdzie ty jesteś?
Tak. Bądźmy zmysłowi i sensualni.
To takie obrzydliwe, kiedy ktoś mówi bądźcie zmysłowi i sensualni. W ogóle jakby wpychanie ludzi w takie dotykanie się, takie gdzie oni są jakby na różnych etapach znajomości, jest takie bardzo... <clears throat> Ładny piesek biegnie pod oknem.
Czas start!
A, mamo, zabierz mnie stąd, proszę. Nie wiem, czy to w ogóle na YouTubie można pokazywać.
Nie skupiał się na tym takim dotyku, żeby wyczuć tą literkę, ale jakoś tak szybko, szybko i, i mocno. E, szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, bo to wszystko działo się bardzo szybko i chyba nam się włączył jakiś taki duch rywalizacji i chcieliśmy po prostu e, skończyć e, jak najszybciej to zadanie.
Pff, wiecie co, ja już chyba wolałam, jak oni spiskowali po prostu, bo chyba na tym miał ten program... Po... Na początku myślałam, że ten program polega na...
Ry, uchy.
Ale potem myślałam już, że polega na spiskowaniu, a teraz jednak okazuje się, że wracamy na...
Na morenkę.
To była najlepsza gra, w jaką grałem chyba w życiu.
Blondino Latino, ty stuleju!
Chciałam, żeby Chris przegrał. Wszystko zrobiłam, żeby przegrał. Po prostu naklejałam Lexy w najmniej dostępnych miejscach te, te naklejki.
Nakleiłam je na palce u stóp, nakleiłam je gdzieś tutaj na żebrach, z boku, między kostiumem, który ma paski. Więc ciężko, naprawdę ciężko było je znaleźć.
Czułem literkę i tam parę razy, ale udałem, że jej nie czuję.
Chris, ty cwaniaku, Chris, ty bądź wodo, ale ty jesteś sprytny, myślałby, kto by pomyślał, że ty tak zrobisz.
Ambrozja, ambrozja.
Mamy.
Mam.
No, no dawaj, no to mów, bo jak mamy, to możesz mówić. Ma, no to mamy, mamy słowa.
Brawo, brawo.
Seksapil.
Wiecie co? Moja teoria. Wymyślił ten program i te wszystkie zabawy człowiek, który nigdy w życiu nie widział kobiety. Facet, który nigdy nie widział kobiety, albo kobieta, która nigdy w życiu nie widziała faceta. Że to jakąś frustrację z tego bije, to martwię się o, te, o tego człowieka, może, może, on, może, może on jest jakiś nieszczęśliwy bardzo.
Nie jest tylko tytuł, ale też takie wołanie do publiki, żeby mu ktoś w końcu powiedział.
Afrodyta! Zauważyłam też, że nie było u niego entuzjazmu po wygranej.
Nie cieszył się z tego, że nie zamieniamy pokoi.
To kto przegrał w takim razie?
Chyba się już rozstrzygnęło. No niestety, byliście ostatni. Zasady gry znacie. Także bardzo mi przykro, proszę zamieńcie się miejscami.
Najlepszy pokój będziesz miała.
Tego się kompletnie nie spodziewałam. I mean, naprawdę. Pierwszy raz czymś ten program mnie zaskoczył. No może wtedy tylko tym, że Chris został wybrany zamiast Kokosa. Ale teraz pierwszy raz tak, że... Mm, że inna sytuacja.
Ale fajne, lubię, lubię, lubię takie zadania.
To było dla mnie straszne, ja nienawidzę dotyku. Po prostu nienawidzę, to ja już w pewnym momencie tu płakać chciałam.
No i widzicie, znowu wychodzi na to, że Sandra jest jedyną osobą, z którą mogę relatować. Ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego z człowiekiem, którego w ogóle nie znam. I o to mi chodziło, kiedy mówiłam na samym początku, że te zabawy są słabe. <laughs> To nie jest fajne, kiedy naciska się na ludzi, żeby mieli ze sobą jakiś fizyczny kontakt. Nienawidzę, jak w autobusie ktoś ociera się o mnie plecakiem, albo nie wiem, muszę przejść jakimś ciasnym korytarzem i jest tam dużo ludzi, albo jak baba w przychodni kaszle i... Ech, najgorzej. Ludzie to, to, to pałam do nich od razu.
Powiem ci szczerze, że specjalnie celowo troszeczkę zamuliłem w tej grze, żeby przegrać. Wiesz czemu?
No, czemu?
Bo i tak do siebie wrócimy. A ta gra totalnie niczego nie zmieniła, więc dzisiaj nie będzie żadnego pierdolenia na boku i gdybania. Po prostu, żeby mieć spokój, rozumiesz?
To ty specjalnie chciałaś przegrać to?
Tak.
Ojejku, to po co ja tak szukałam tej literki? To było najgorsze, co mogło być dla mnie.
Ale Maciek, ty mówisz, że zrobiłeś to specjalnie po to, żeby już nie było tego spiskowania i tego kombinowania. Gdzie ty jesteś jeden wielki, ogromny wąż. Węże żywią się spiskowaniem. O co ci chodzi? Dlaczego teraz udajesz, że ty nie jesteś into spiskowanie, jak ty jesteś pierwszy spiskownik zaraz za Chrisem i Lexy?
Co tam u was?
Ja jestem dzisiaj pierwszy dzień na bez leków. I brakuje mi też cukru. I to się nakłada. Poza tym to jest też pierwszy taki dzień, wczoraj, dzisiaj, gdzie byłam na słońcu tak długo. Muszę o tej wodzie pamiętać, bo ja tak zapominam o tym. Słuchajcie, ja czasami mam tak, taką aplikację w telefonie, która mi przypomina o tym, żebym ja piła w ogóle.
Dobrze, że posadzili Sandrę na tym tronie, bo to, to dosyć jest komiczne w kontekście tego, co mówi.
Szykowanie się na kolację już dawno nie miało tak ogromnego znaczenia.
Showtime, showtime, yes, we're back again.
Czy ktoś może uspokoić blondinę Latino? Czy, e, on, on, jemu też chyba się leki skończyły, nie tylko Sandrze.
W domu też taki masz? Też taki jesteś?
No czy jestem, wiesz, no jak mnie znają, znają i przyjaciele...
Ale dom, twój dom, twoje, twoja rodzina.
To co? No, to wie.
Tak?
To już, no to już mną zawładnęło.
Tak?
To już mną dosłownie zawładnęło.
Ale oni to kiedyś próbowali jakoś usunąć, wyplewić?
To się tak samo urodziło we mnie, że to się nie, nie da się tego zniszczyć.
Wycisnąć ciebie? Skopać? Twoja rodzina ma, jest za czy przeciwko?
Ale oni rozmawiają ze sobą, jakby rozmawiali o tym, że, że ma jakieś powołanie.
Przepowiednie mówią prawdę. Widziałam światy skute przez lód. Widziałam, co was czeka. Tylko starsza krew może zatrzymać białe zimno. Tylko ja.
A to jest, a to jest rozmowa dosłownie na temat tego, że jest lekko nadpobudliwy i udaje Latynosa. Oni już naprawdę nie mają o czym gadać w tym hotelu. Pewnie już, już o pogodzie wszystko powiedzieli, co się dało.
Więc wydaje mi się, że ja zawsze będę słuchał i tak głosu serca. To jest tak naj...
Dokładnie, ja mam to samo, nie? Ja mam to samo.
To jest, wiesz, to jest, to jest dla mnie najważniejsze. To, co inni by gadali, że załóżmy, nie wiem, dziadek, zajmij, zajmij się iść na kierowcę autobusu, <laughs> czy coś tak dalej. Ja sobie tak, będziesz miał pewną robotę, nie?
Będziesz miał pewną robotę. A nie jakieś tańce.
Tak. Tańce, no. A ja mówię, zobaczycie. Mówię, sami mówię, zobaczycie, mówię.
No. No.
No i zobaczyliśmy. <clears throat> Jak to było? Al dente, al mette.
I trafić w odpowiednim czasie, w odpowiednie miejsce, na odpowiednich ludzi.
Przede wszystkim wiesz, co nas buduje?
No.
Mnie budują, mnie zbudowali też osoby jakieś, które mnie widziały, widzą, co ja robię i widzą to.
Tak. Tak. Tak.
Tak jak my, my zbudowaliśmy Blondino Latino. Ja, ty, ty, ty. My jesteśmy, jesteśmy cegiełkami budulcowymi jego, jego jestestwo. Bez nas on nie mógłby żyć. My widzimy, my doceniamy, my oglądamy na streamach. Następny stream w sobotę o osiemnastej.
Tymczasem w sypialni Sandry i Maćka rozkwita miłość.
Etapy makijażu Sandry dzielą się na parę kroków. Eee, ciężko mi to jakoś to ucharakteryzować, ale na pewno krok pierwszy to patrzenie się na siebie w lustro przez pięć minut, albo dziesięć, albo dwadzieścia. Eee, krok drugi nałożenie podkładu, krok trzeci nałożenie drugiego podkładu, krok czwarty zrobienie kresek, krok piąty poprawienie kresek, eee, krok szósty nałożenie cieni, krok siódmy jeszcze raz poprawienie kresek, bo cień za, za, jakby za, zakrył kreskę. No i krok ósmy, zdanie sobie sprawy, że wszystko poszło nie tak, więc trzeba zrobić nowy makijaż, więc zaczynamy znowu krok dziewiąty, który jest de facto krokiem pierwszym. Ostatecznie może takich kroków będzie piętnaście.
Mordo, załóż kanał makijażowy, załóż kanał e, beauty. No i pierdu, pierdu, gadanie o głównie zjedli kolację i będą teraz otwierać puszkę Pandory.
Puszka Pandory dla mnie jest świetnym urządzeniem manipulacyjnym.
Do Maćka.
Sam zadałem sobie pytanie dla mnie, kto, jeśli nie Sandra?
Jeżeli nie Sandra, to kto?
Bardzo ciekawa zagrywka. Zaraz zobaczymy, co z niej wyniknie.
Martyna.
Do Chrisa. Jaka jest definicja lojalności według ciebie?
To jest bardzo dobre pytanie dla Chrisa. Łapka w górę dla osoby, która je zadała.
Na pewno dotrzymywanie słowa, paktów.
Czy dotrzymujesz słowa?
Eee, pomidor. Do Lexy, czy żałujesz, że zaufałaś Chrisowi?
Zobaczymy.
Czy myślisz, że udając przyjaciółkę zdobędziesz sympatię ludzi z domu?
A dlaczego w ogóle Lexy dostała dwa pytania, a wszyscy po jednym? Ponieważ teraz Lexy jest y, taka najbardziej na, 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 na jeżyku, tak? Siedzi. I dlatego będzie ciekawie, jak będzie dostawała więcej pytań. A durne to jest strasznie.
Myślę, że nie.
Jak czujesz się z tym, że jesteś dla każdego tylko bezpiecznym wyborem?
Nie wiem.
Czy całe życie byłaś taka fałszywa?
Nie, nigdy nie byłam.
Do Marietty. Czy czujesz się odrzucona przez Łukasza?
E, tak. Szczerze mówiąc, czuję się odrzucona przed, przez Łukasza. Zupełnie tego nie rozumiem, ponieważ byliśmy na stopie koleżeńskiej. Teraz ze sobą nie rozmawiamy, więc oczywiście czuję się odrzucona.
Czy zwróciłabyś uwagę na Łukasza Długiego w życiu prywatnym?
Nie, szczerze mówiąc nie.
Do Łukasza. Czy poczułeś iskrę, gdy zobaczyłeś Martyna?
Dziękuję. Mm. Nie, nie było takiego super wow.
Łukasz! Łukasz! <laughs> Dlaczego oni siedzą tam i mówią sobie niemiłe rzeczy? Przecież nikt ich nie sprawdzi. Mógł już powiedzieć, że no, spodobała mi się od początku. Żeby e, chociaż, nie wiem, zachować pozory tego, że jest miło.
Z czasem cię lepiej poznałem i mam nadzieję, że poznam jeszcze lepiej.
Bo dlaczego jemu się nagle Marietta spodobała? Tej nagłości sytuacji nie rozumiem. A może jestem za mądra dla niego i dlatego on się wycofuje.
Lexy, ty taka jesteś mądra. Elon Musk pytał o ciebie ostatnio. Mówił, że potrzebuje osoby, która mu pociągnie te wszystkie badania. Lexy! Lexy, idź do jeden z dziesięciu. Pokaż nam wszystkim, jaka jesteś inteligentna i mądra. Pokaż, jak twoja wiedza jest wszechstronna. Chcę to zobaczyć. Jeden z dziesięciu.
Wiesz, co chodzi? Za wysokie progi.
Nie, nie wiem, co odpowiedzieć.
Dla ciebie to jest takie lajtowe, a jestem y, na odpadnięciu od programu w tym momencie. Że rozmawialiśmy i ty powiedziałeś, że utrudniłeś nam zadanie. A ja mam wjebane w to, czy Marietta ma tam, czy tam, wiesz o co chodzi, ja patrzę na siebie.
Zrobiłem troszeczkę bardziej pod siebie, faktycznie przyznam, że było troszeczkę samolubne, ale też uważam, że za bardzo się przejmujesz niektórymi sprawami na wyrost niepotrzebnie. Czasami mam wrażenie, że Sandra nawet nie nadaje się do tego programu, z tego względu, że jeżeli ona będzie patrzeć na wszystko z boku, nie nawiązując relacji z ludźmi, to grupa ją zdominuje.
A może to jest właśnie metoda, żeby sobie być cichutko, nie wadzić nikomu, po prostu istnieć, czasem odpalić jakiś taki syndrom księżniczki, jak już nie może się wytrzymać i po prostu przejść pod radarem. A potem zacząć się wychylać, jak już trzeba będzie.
Tutaj brakuje miejscami aparatu.
Tak, powinniśmy mieć jakiś taki swój, ale by były sesje, ale bym ci porobiła fotek, powiem ci.
Strasznie. No, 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 tu brak...
Tutaj jest tyle kadrów zajebistych.
Ja już też parę wyczaiłam. A ty nie pracowałaś jako modelka?
Nie, nie pracowałam jako modelka, ale mam sesję w Playboyu okładkową.
Grudniową. Się załapałam jeszcze na ostatnią, no.
Wow.
Mm.
Wow.
I tam to była taka moja pierwsza, pierwsza bardzo poważna sesja. Byłam ogólnie wystylizowana na królewnę Śnieżkę e, i miałam, wiesz, całe tła wklejane, potem w Photoshopie i to wszystko ogarniane.
Wiecie co? Muszę to sprawdzić. Jak ona się nazywa? Martyna... Brothers and Sissies, znalazłam to. W sumie mogę wam to pokazać. Brother! Kim są ludzie, którzy uważają, że to jest estetyczne? Wiecie, akt może być przepiękny, naprawdę jest, jest masa przykładów pięknych aktów w sztuce. Natomiast to jest tak tanie. Estetyka najgorszego kiczu. Ja nie wiem, czy takie było zamierzenie tego, ale...
Um, no, ogólnie chciałem cię bardzo przeprosić za to, no ale ja jednak chciałbym po prostu wejść w parę z Marietą, jeśli...
Wiecie co, teraz jak tak zaczęłam komentować te zdjęcia, to ja mam ochotę znowu zrobić odcinek, że komentuję najgorsze zdjęcia w internecie. Więc jeżeli znacie jakieś miejsca, gdzie są najgorsze zdjęcia osób, które podają się za profesjonalistów, a nimi nie są, to podrzucajcie je albo w komentarzach, albo na Instagramiku.
No wiesz, twoja sprawa, szczerze mówiąc, no.
Przepraszam.
Szkoda tylko, że kłamiesz, to jest nie fajne.
Znaczy nie, nie chcę cię właśnie...
Bo jak coś chciałeś, to byłeś strasznie miły, no a potem się uratowałeś, już masz wszystko w dupie, no to...
Słuchaj. Nie, tylko poznałem kogoś, kto, kogo chcę poznać.
No to super, gratuluję ci, no. Co ja ci mogę powiedzieć? No cóż, kochani, ostatnie nasze drinki, bo Chris powiedział, że wybiera Mariettę. Ale nie dziwi mnie to.
Ale powiedział ci.
Tak. Maciek, trzymaj się od niego z daleka, dobra? Mam taką prośbę. Trzymaj się z daleka, żebyś nie, wiesz, nie ośmieszył się też.
Dolić się jeszcze bardziej czy nie? To jest pytanie.
Mhm. Alkohol to zawsze dobry pomysł.
Oni tutaj dramat, emocje, siedzą na szpilkach. Tymczasem Blondino Latino po lewej be like baila, baila. Musiałam troszeczkę przewijańska, bo to oszaleć można. E, mniej więcej to zdarzyło się tyle, że oni sobie tam siedzieli i w końcu do Sandry przyszedł list i ona chciała go przeczytać wszystkim, ale tam było napisane, że to jest poufne, więc sobie poszła przeczytać gdzieś tam w kąt.
To pytanie, czy w grze na pewno wytrwamy, ale czy w głowie prywatnie ze sobą.
A to pewnie.
No bo, bo szczerze, jak ty odchodzisz, to ja odchodzę.
No chyba, żebym się naprawdę zakochała. To bym złamała słowo.
Serio?
Mhm. Gdybym się kierowała sercem.
No to dobrze mi teraz o tym powiedziałaś. Bo jak do tej pory myślałem inaczej.
Hello, darkness, my old friend.
Będziesz olana.
Nie urobisz, ale spróbuj. On już jest ukierunkowany. Ale próbuj, słuchaj. Zaświeć cyckiem, może na niego cycek podziała, no.
Brother. My się cofamy w rozwoju. My jesteśmy już na etapie rozwoju człowieka pierwotnego. Po całym sezonie wyjdziemy jako pierwotniaki, jako pantofelki. To dlatego im dali ten basen, bo przecież pierwsze życie było w wodzie. Oni wiedzieli, że to jest po prostu powolna degradacja. Yy, jak ewolucja idzie do przodu, to to jest jakaś de- dewolucja? Jaka, jakby była przeciwieństwo ewolucji? Degradacja? Też jest degradacja, ale są też regres, recesja, upadek, uwstecznienie, staczanie się, cofanie się, rewolucja. What the fuck? W każdym razie, no, twórcy tego programu, oni wiedzieli, że tutaj nastąpi właśnie regres ewolucyjny i że oni będą potrzebowali wody, żeby żyć.
Ona mi się tego nie mogła zrobić tak naprawdę. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ale wiesz, nie rób niczego wbrew sobie.
Ja.
No.
Mi to nie robi różnicy, że tak powiem. To nie jest żadna wartość. To tam na luzie. Takie rzeczy.
Czyli to masz tak samo, że seks jest seksem, a miłość jest...
Ja się nie przytulę, ale mogę uprawiać seks. Ja się nie pocałuję, ale mogę uprawiać seks.
To bardzo masz podobny system wartości do tej typiary, co była w Pretty Woman. Ona, ona chyba też miała takie, e, takie koncepcje.
That's why no kissing. It's too personal.
Że będzie używała swoich kobiecych...
No to no, w sensie, wiesz, droga wodna.
Wygląda na to, że przed Chrisem noc pełna niespodzianek.
Czeka mnie kolejna noc z Lexy. Nie wiem, jak mam na to patrzeć. No może będzie troszkę niezręcznie dzisiaj.
Oj, byczku, ty jeszcze nie wiesz, jak niezręcznie będzie. Odpalaj rakietę!
Do końca na pewno nie wytrwałabym z Chrisem, bo nie jest to osoba, z którą um, można jakoś dłużej, czy głębiej porozmawiać, czy tak inteligentniej.
Czy ona ustawia sobie tarota w tym momencie? Wiecie, bo w Cyberpunku była taka postać.
Ja się nie przytulę, ale mogę uprawiać seks.
I przytulił ją? Chris, ale ty p***, ja, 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 ja się dziwię, że ja się nadal dziwię. Ja już nie mam siły do niego. Czy ktoś spisuje wszystkie jego fikołki? Bo my się zaraz naprawdę pogubimy. Jak ktoś spisze wszystkie fikołki Chrisa, których dokonał w tym programie, przypnę mu serduszko. A ja wiem, jacy wy jesteście host for te serduszka. No kochani, dobrnęliśmy do końca. Y, jesteśmy znowu w suspensie. Nie wiemy, co się znalazło w liście do, e, do Marietty. Nie do Marietty, do Sandry. Dowiemy się tego w następnym odcinku. <coughs> No, ja się z wami będę żegnać. Dziękuję serdecznie wspierającym. Dziękuję wam za oglądanie. Jesteście super. Do zobaczenia za tydzień. Elo. Bye.